Siemanko, z tej strony Esteban, a to jest kolejny filmik na tym kanale i oczywiście kolejny konkurs dla Was, ale za tym pamiętajcie, że jak chcecie wygrać tego skina, musicie zostawić łapeczkę w górę pod tym filmem, subika z dzwoneczkiem, komentarz oraz musicie mieć mój kodzik użyty na G cztery, ponieważ osoba, która wygra, po prostu musi mi udowodnić, że mój kodzik tutaj w kodzie promocyjnym, w kodzie promocyjnym ma tutaj wpisany Esteban, wpisujecie, macie darmową skrzyneczkę na start oraz pięć procent do wpłaty, użyj, klikacie, no i wszystko. No i wszystko, e, gramy. Mamy pięć tysięcy sześćset złotych dzisiaj i w końcu robimy profit. Czuję to. Zaczynamy od diamentowej skrzyneczki. No i mam nadzieję, że odda coś tutaj ciekawego, lepszego od Digielka. I mamy A W P-kę. Mamy A W P-kę za tysiąc sto złotych, więc naprawdę fajnie zaczynamy ten odcinek. E, no bo teraz za tysiaczka możemy się tak naprawdę pobawić i zaryzykować i otworzyć pięć skrzyneczek Dicey. No i zobaczymy, co tutaj ciekawego poleci. tysiąc trzysta złotych poszło. No i mamy koskę, mamy dwa emeraldy. Dobry drop chyba. sześćset złotych do przodu. Powiem wam, że odcinek zaczynamy naprawdę z grubej rury. No to otwórzmy sobie jeszcze, otwórzmy sobie jeszcze pięć. I Shadow Daggerki? Nie Shadow Daggerki, ale jest Print Stream, jest koska, jest Aquamaryna. Pięknie oddaje, mimo że tutaj dwieście złotych profitu, to i tak ja naprawdę jestem zadowolony. To jak oddaję, to lecimy z tą skrzyneczką do końca. Tak naprawdę nie ma co jej odpuszczać. Mamy Shadow Daggerki, mamy rękawice, mamy M P dziewięć. No i powiem wam szczerze, że zaczynamy niesamowicie. No lecimy z tą skrzyneczką Dicey chyba do końca. I uwaga, oj, no i teraz na przykład zabrało tysiąc trzysta złotych, czyli, ale i tak i jesteśmy do przodu. Mamy sześć trzysta plus sześćset złotych, więc naprawdę ok. I z tych tańszych itemków zrobimy sobie kontrakcik. Weźmy sobie tak, za tysiąc dwieście złotych dostajemy Flip Knife'a. Dostajemy Flip Knife'a za osiemset dwadzieścia cztery i zrobimy jeszcze jeden kontrakcik, znowu Flip Knife, tysiąc dziewięćset złotych i za tysiąc czterysta, no czyli tutaj zabrało. Lecimy z tymi kontraktami, jest talon, proszę jakiś drogi, dwa czterysta talon. Ty, no lecimy z tym, lecimy z tym, pięć koła, cztery siedemset rękawiczki, okej, czyli na tych kontraktach niestety straciliśmy. No i wracamy do tego, co mieliśmy na początku, pięć tysięcy czterysta złotych, fajnie skrzyneczka Dicey oddawała, ale na końcu niestety musiała zabrać. No to otwórzmy sobie skrzyneczkę Silky Silk razy pięć. No i może taki talonik za pięć koła. Naprawdę w porządku procent jest na niego. A my trafiamy Galil cztery stówki, mm, dwieście osiem złotych profitu. Ok, dwieście osiem złotych profitu. Fajnie, zostawmy tą skrzynkę i przejdźmy sobie. A otworzę sobie trzy razy glowsy. Czemu by nie? Ryzykujemy dwa tysiące złotych, wydajemy na jedno kliknięcie i proszę jakieś jedne chociaż fajne. Oj, oj, oj. czterysta osiem złotych w plecy. Dobra, sprzedajmy to i otwórzmy jeszcze trzy.
Kurczę, no jakieś Pandory, to by było coś niesamowitego, ale trafiamy trzy szroty, tysiąc złotych w plecy, no i powiem wam, że nie podoba mi się to, nie podoba mi się to. Rękawiczki, proszę, jakieś za trzy koła chociaż. Cztery koła! Cztery koła rękawiczki z tysiąca siedemset. No i pięknie, pięknie teraz kontrakcik oddał, bo mamy znowu sześć i pół koła. Bardzo chaotyczny odcinek, jak na razie, ale spróbujmy jeszcze coś z tego chaotycznego odcinka wyciągnąć. I otwórzmy sobie pięć skrzyneczek Luxury. Zaryzykujmy. To jest tysiąc sto złotych wydane i dziewięćdziesiąt procent maskara, łącznie pięćdziesiąt procent szans na profit. Proszę. Jest, jest M P dziewięć White Lily, chociaż niestety powiem wam, ta M K, y, ta M P dziewięć staniała, ona kosztowała cztery koła, teraz kosztuje dwa tysiące sześćset, ale to i tak jest tysiąc pięćset złotych profitu, więc naprawdę piękne otwarcie. Otwórzmy jeszcze raz. Mogłem w sumie tego nie robić, bo czuję, że teraz nic nie będzie. No właśnie, kurde, po co ja to zrobiłem? No to teraz musi być, teraz musi być, żebyśmy się odkuli. I uwaga, uwaga, aha, okej, dobra, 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 nieważne, nie było tematu. I tak, nie ma tragedii, bo te dwa tysiące, y, mamy to, co mieliśmy w sumie na początku, pięć tysięcy siedemset. E, no i co, bilioner, bilioner razy pięć w sumie sobie go walnijmy, dwa tysiące sto złotych i tylko żeby nie było pięć obrzynów. Okej, cztery dobre itemy, ale czy to jest profit? Jest profit, tysiąc złotych profitu, fajnie. Fajnie dzisiaj skrzynki oddają w sumie. Otwórzmy jeszcze pięć. No i może tym razem coś droższego? Oj, dobra, trzy itemy. Zależy w jakim stanie fuel injector. Jak tysiąc czterysta to dobrze. Nawet nie tysiąc czterysta i tak jest profit. No i do trzech razy sztuka walnijmy sobie jeszcze piątkę. I może Glock Fade? I oczywiście musiało być pięć obrzynów. No to musi być jeszcze jedno otwarcie. Tak tego nie zostawię. I proszę. No dobra, fuel injector na pewno lepszy, ale to i tak będzie sto złotych w plecy około. No nawet dwieście pięćdziesiąt, kurczę, no. Wiecie co? A walnijmy sobie jakąś grubą skrzynkę. Za dwa i pół koła. Do trzech. I coś sobie znajdźmy. Estebanosz. Nawet moja skrzyneczka. Proszę. Proszę o profit. Jest to bardzo ryzykowna skrzynka. Otwórzmy sobie najpierw testowe otwarcie. No i na testowym by oddało M cztery Night za siedem tysięcy siedemset. Dobra, drugie testowe nie oddałoby. Trzecie Meduzę, no nie wierzę. Czwarte nie oddałoby. Piąte też by nie oddało. Szóste też by nie oddało. Ile tu jest procent w ogóle? pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, trzydzieści procent szans na profit. Otwieramy. dwa tysiące sześćset. Proszę, proszę, proszę. Jest! Jest, widzowie! Glock Fade! Glock Fade na pięciu procentach trafiony. siedem tysięcy czterysta złotych. Co mówiłem na początku odcinka, że czuję dzisiaj proficik. Jako że mamy Glocka Fade'a, to tysiąc osiemset złotych.
Mm, starczy mi na dwie luksury. Otwórzmy sobie jeszcze dwa nożyki i to, co poleci, to po prostu wrzucamy na upgrade. Leci w miarę ok. I wrzucamy te dwa itemy na upgrade'ik. Cyk, weźmy sobie A W P One Touch, prawa strona. No i to siedzi. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Z pięciu i pół tysiąca złotych zrobiliśmy ponad dyszkę. Piękny proficik, A W P One Touch, Glock Fade. Dziękuję bardzo. My się widzowie widzimy w kolejnych odcinkach. No i na razie.